Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Inside Crypto, gdzie okiem hedge fundu powiemy Wam, co myślimy o kryptowalutach. Mam nadzieję, że mm, pokazując Wam, jaki jest view naszego hedge fundu, być może, stawiam taką tezę, że inne hedge fundy mogą e, patrzeć podobnie i być może dzięki temu e, ta wiedza jest użyteczna, a ja myślę, że zdecydowanie jest, bo widzę, że, że te prognozy się w miarę dobrze sprawdzają. No ale no zobaczymy, jak to będzie. Eksperymentalnie robimy i, i życzę wszystkim powodzenia przy okazji w nowym roku w tradingu, tak? No i co, co ostatnio mówiłem? Ostatnio mówiłem, że no nie wyobrażam sobie, żeby rynek nie skusił się po wyczyszczenie tych stop loss, stop lossów w okolicach dziewięćdziesięciu jeden dwóch tysięcy dolarów. Tutaj macie obrazek z zeszłego tygodnia. No i gdzie mamy weekly low? No któż by się spodziewał, że do, no dokładnie w, w kumulacji tych, tych stop lossów, likwidacji pozycji i dokładnie tam rynek poszedł, żeby wyczyścić te stop lossy i mówiłem wam, że to jest dobry punkt do, do wyczyszczenia i mówiłem wam, że to powinno się zgrać ze spadkami na Wall Street, że jeśli będą spadki na Wall Street, to rynek prawdopodobnie nie oprze się tym spadkom i tak się faktycznie stało. Wysyp cen akcji na Wall Street sprowadził kryptowaluty w dół, no i zwłaszcza na Bitcoinie to pięknie, zgodnie z prognozami się wypełniło. Mamy wyczyszczenie tych stop lossów, idealny dołek na kumulacji z tych likwidacji. No a z kolei w górę rozpiętość była całkiem spora, w, od ostatniego nagrania w górę przekroczyliśmy zdecydowanie ten poziom likwidacji. No ale w górę, no tak jak wam mówiłem, ja oczekuję sto dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów w tym roku, więc nie przejmowałbym się tym, co się dzieje pod górę, bardziej używałbym te wyprzedaże do akumulacji długich pozycji. No i tu mamy rzut oka do, na przyszły tydzień. Bardzo już niewielkie poziomy kumulacyjne, likwidacyjne po, po lewej stronie. Może rynek się jeszcze skusi na te dziewięćdziesiąt tysięcy osiemset. Jeśli tak by było, no to jak najbardziej wykorzystywać do jeszcze większej akumulacji. No a pod górę, no piękny poziom, tak jakby jest gdzie orać, jak to, jak, jak to mówimy. No jest co likwidować, to kaskadowe ułożenie tych likwidacji, no najpiękniejsze, co się może zdarzyć dla dużego kapitału, który by chciał wyjść z większej ilości pozycji. Także tak to, tak to wygląda. Zobaczymy, czy rynek pokłóci się o, o dotknięcie tych, tych dziewięćdziesięciu. Ciężko mi prognozować. No, ja jestem jak najbardziej byczy optymistą. sto dziewięćdziesiąt tysięcy w tym roku.
Pff, nic dodać, nic ująć, tak? I, i jedziemy dalej, Ethereum. I tutaj mi się bardzo podoba porównanie Ethereum do tego srebra. I, i dzisiaj w programie Inside Solution One, gdzie mówię o rynkach tradycyjnych, mówiłem o tym, że no to srebro jest takie no, ciężkie, że ono powyżej jakichś poziomów już widać, że tam jest fundamentalna podaż tego srebra. I tak jak wam czasami Bitcoina porównuję do złota, tak Ethereum jest tym srebrem kryptowalut. I to jest ta sama historia. Widać ociężałość Ethereum, widać, że po prostu przy pewnych poziomach no, ten rynek nawet mi pomimo hossy na krypto, on jest bardzo ociężały. I, i to widać chociażby po tym, jak te, gdzie rynek zszedł, tak? Likwidacje były na, w okolicach trzy tysiące trzysta, a rynek low zaliczył nawet na trzysta pięćdziesiąt. To pokazuje po prostu słabość tego rynku. No oczywiście kto wchodził w te pozycje na tych poziomach, o których mówiłem, oczywiście zarobił, no bo to było trzy, w okolicach trzy tysiące trzysta, a, a teraz jest trzy tysiące czterysta czterdzieści cztery, to jak najbardziej zarobione, ale to tak jakby pokazuje tę ociężałość i myślę, że tak będzie dalej, że nawet jak będzie hossa, to ten Ethereum będzie ociężały i dopiero przestanie być ociężały, aż alty rusz, ruszą, aż y, zacznie się tak zwany alt season, ale chyba jeszcze to nie ten moment po prostu, to Bitcoin napędza wzrosty, to Bitcoin wszystkim steruje, a Bitcoinem steruje Wall Street, więc to nie jest jeszcze ta faza e, alt season na e, kryptowalutach. No i jeśli chodzi o likwidację Ethereum pozycji, czy gdzieś tutaj się e, jakieś hedge fundy mogą skusić o jakieś likwidacje, no nie ma ich za dużo, do trzy tysiące dwieście może, no jakby tam doszło, no to pewnie można by akumulować, no ale pod górę jak najbardziej, więc chyba wygląda na to, że w najbliższym czasie to raczej harvesting, zbiory tutaj od trzy tysiące trzysta do trzy tysiące sześćset, ale tak jak mówię, jeśli chodzi o jeśli chodzi o krypto, jeśli chodzi o kryptowaluty, ciężko z tym Ethereum. Zresztą widać to nawet, zobaczcie, bo rzadko o tym mówię, bo, bo, ilo, bo ta ściana popytu i podaży zazwyczaj jest, nie jest aż tak dobrym prognostykiem, a, ale wydaje mi się, że z kolei Z kolei w przypadku Ethereum można, zwłaszcza na tej stronie podażowej, na to patrzeć, tak? Zobaczcie, no ta ściana podażowa jest całkiem spora, są i likwidacje, ale też ściana podażowa, więc nawet jakby ktoś chciał rozbujać i zlikwidować tą pozycję, to tam nie da rady hedge fund duży albo duży kapitał wskoczyć, bo te pozycje tu skumulowane go uprzedzą, które czekają i one też chcą się załapać na wyjście z tych pozycji, więc tu y, ciężka pozycja, do, ciężka sytuacja, nawet jeśli ktoś, ktoś chciałby wywołać wzrost, to y, spotyka się z ścianą y, podażową, y, a jeszcze rzut oka na Bitcoina.
No tu oczywiście jest też, jak widać, podobnie, ale po Bitcoinie, tak jak mówię, nie widać tej ociężałości, po Ethereum dużo bardziej. No mam nadzieję, że Ethereum w końcu ruszy, bo, bo on by zapowiedział ten alt season, bo to działa oczywiście jak to zwykle na rynkach w dwie strony, to może albo najpierw Ethereum ruszyć, a dopiero później zacząć alt season, albo odwrotnie. Zobaczymy, jak będzie. Ja co do krypto jestem jak najbardziej bullish, zwłaszcza do Bitcoina, a z czasem myślę, że Ethereum i alt season jak najbardziej, alty jak najbardziej dołączą i zacznie się alt season. I w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny Inside Crypto za tydzień.